Podobno jak w piosence jest w orkiestrach dętych jakaś siła, ale prawdziwa moc, czar i urok mieszkają gdzie indziej, w małych wioskach, wioseczkach i miasteczkach. Tu trwa tradycja, tu rodzi się folklor i tu żyją festiwale, takie jak ten w Dusznikach Wielkopolskich.
Festiwal w Dusznikach pokazuje czy gromadzi nie tylko zespoły ludowe z Wielkopolski, ale z całej Polski. I dopiero wtedy, jak zespoły spotkają się w jednym miejscu, widać wtedy ogromne bogactwo polskiego folkloru, ale też na tle polskiego folkloru oryginalność wielkopolskiego folkloru i wielkopolskich zespołów.
Przyjeżdża ich do Dusznik co roku kilkadziesiąt. Jedni z zamiedzy, inni z drugiego końca Polski. Biorą urlopy, zostawiają pracę w polu, ale muszą tu być. Przez dwa dni w Dusznikach. Nie pytają po co i dlaczego, bo wiedzą, że jest w ludowej muzyce jakiś urok.
Muzyka ludowa to dodaje siły jakiejś i mocy. Choć człowiek jest przepracowany, zmęczony, nieraz z pracy wracamy z pola, ale muzyka i ten folklor, no wiecie, gdzieś uzdrawia. <laughs> No w sobie coś takie ma, że naprawdę wam mówię, że nieraz już żyć mi się nie chce, wyjadę ściągnikiem, wysiądę, koniec, ale trzeba na próbę, trzeba to. I tam wiecie, wszystko, przemęczenie odchodzi, wszystko. I, i ból odchodzi. W niedzielę noga boli, <laughs> ale mówię, ale na wyjazd nie boli ani noga, ani nic.
Halina, za to się złap, ręce roztwórz, nogi ty szeroko, żeby ci łagigiel jaki od służby nie wlazł. Pomału, pomału. No i no uważaj. Pomału.
Na takie coś właśnie. A co, na czym tu będę siedzieć?
Konie gotowe, bryczki czekają, nic tylko wsiadać i jechać. Tak zaczyna się w Dusznikach każdy festiwal. Wielką paradą przez wioski. Oni jadą, jadąc śpiewają, a mieszkańcy patrzą, podziwiają i słuchają tego, co w duszy zespołom gra. I w czasie parady, i kiedy są w gościnie u kurkowych braci.
Na miejskich brukach karety szukam.
Taka tradycja przedfestiwalowego dnia. Przyjechać, zaśpiewać i wrócić do Dusznik. Na biesiadę w staropolskim stylu, gdzie grać, tańczyć i śpiewać może każdy. Każdy, kogo zachwyci muzyka na ludową nutę.
To trzeba naprawdę kochać i wiedzieć, że to trzeba kultywować, żeby to się ciągle toczyło i przedłużało. Naród, który nie ma swojego, swojej wnętrza tego, a tego folkloru, tej, tej zabytków, tego wszystkiego, to, to ginie przecież.
Nam to nie grozi, bo festiwal w Dusznikach trwa, trwa i trwa. Od lat.
dwadzieścia lat temu miałem tą przyjemność pierwszy festiwal otworzyć. dwadzieścia lat minęło i naprawdę cieszę się, że ten festiwal jest z nami. Jest to po prostu gmina rozśpiewana i dlatego ten festiwal trwa i myślę, że będzie trwał.
To dowód na to, że nie są to tylko puste obietnice. Niedzielny poranek tuż przed oficjalnym rozpoczęciem festiwalu. Tradycyjny korowód ulicami Dusznik. Zespoły idą, a końca korowodu nie widać. Ale widać za to, że tu, w Dusznikach, jest przez dwa dni ludowa stolica Wielkopolski.
Przede wszystkim występują tu zespoły Wielkopolski, czyli tak jakby cała Wielkopolska oddychała w Dusznikach.
I nie tylko cała Wielkopolska, ale i cała Polska. Od morza aż do samiuśkich Tater.
Powiem szczerze i tak z ręką na sercu, góralszczyzna to jest to, co to z tym się żyje, z tym się urodziło i z tym się ma. Bo niektórzy gadają, że każdy, kto pochodzi z gór, to jest góralem. No nieprawda, bo można nie mieć góralskich portek, ale jak się ma góralską duszę, to się jest góralem. Tak to wygląda od początku, od samych dziadów, pradziadów przekazywane z, z pokolenia na pokolenie, no i zostaje.
I być może to jest właśnie sedno tego, co magiczne w ludowej muzyce i folklorze. Tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie. Magia przywiązania do tego, czym żyli dziadowie i pradziadowie. Dziś już ich nie ma, ale to, czym żyli, przetrwało.
Jak się wsłuchamy w słowa tych wszystkich piosenek, przyśpiewek, no to możemy sobie wyobrazić, no trzeba troszeczkę mieć taką ludowo-wielkopolską wyobraźnię, jak to drzewiej bywało.
Nie tylko w ludowej piosence, ale i ludowym stroju, choćby takim jak ten, szamotulskim stroju z lat trzydziestych ubiegłego stulecia, przynależnym tylko mężatkom.
To jest spódnica, inaczej dyrdok. Fartuch, jaczka oczywiście, kryza, na głowie czepiec. Koniecznie tu z takim właśnie tym paseczkiem, to się nazywa jedwabnica. To musiały nosić mężatki i tylko mężatki, bo panienki miały inny strój bez tej jedwabnicy, niebieskie fartuszki i białe spódnice. Koniecznie mężatki i panienki musiały mieć czarne rajstopy.
Po co i dlaczego? Nikt dziś nie wie, ale tradycja przetrwała. I to jest w tym najpiękniejsze, że nikt nie pyta dlaczego, tylko ją podtrzymuje. Także tym festiwalem.
Bośmy sami swoi, to rodzinna chatka, a ziemia dusznicka jest dla nas jak matka.
Dwudziesty Wielkopolski Festiwal Pieśni Ludowej uważam za otwarty. Życzę Państwu wspaniałych wrażeń artystycznych i niech zabrzmi ta wspaniała ludowa pieśń.
A ta baba jędza wzięła mnie do księdza takiego pijanego. Coś tam mówili, coś tam pisali, a ja nie wiem nic z tego.
Po tym, co działo się w Dusznikach, nikt nie może powiedzieć, że folklor to przeżytek i coś włożone do lamusa. Tu melodia na ludową nutę wciąż żyje. W zespołach, które tu przyjeżdżają, grają i śpiewają.
Zespół to są ludzie, to są ludzie i, i jakby nie było patrzeć na to, to w którym zakątku, jak nie będzie ludzi, to, to nie będzie zespołu, bo zespół można nazwać, można zrobić dziś, a jutro, a jak są ludzie, to, to się, to się daje i z takimi ludźmi się tu przyjeżdża i taki ludzie, takich ludzi mamy w zespole. O.
Tych, które na festiwal w Dusznikach przyjechały. Kto nie widział, niech żałuje. Kto nie przyjechał, niech zobaczy. A komu coś w duszy zagra, niech przyjedzie. Za rok. Po raz dwudziesty pierwszy do Dusznik Wielkopolskich. Miejsca, gdzie cofa się czas, a folklor wciąż żyje.